Już po raz dziewiąty Muzeum Wojska Polskiego postawiło swoje zabytki do nocnego przeglądu Noc Muzeów. Majowa impreza rozpoczęła się o godzinie 19 i od samego początku utworzyły się kolejki do zwiedzania. Majowy, świetny obyczaj uznający prawie za konieczność udział mieszkańców Warszawy w tej kulturalnej mobilizacji stworzył kolejne wyzwanie dla zespołu muzeum przygotowującego tę imprezę. Przed gmachem głównym ustawiono unikatową broń ciężką polskich sił na zachodzie z II wojny światowej. Ekspozycja związana była z rocznicą bitwy o Monte Cassino. Historyczne grupy rekonstrukcyjne przygotowały dla zwiedzających wielką niespodziankę, odtwarzając sceny batalistyczne na terenie parku muzeum. Tego wieczora walczono pod Monte Cassino. Mimo że sceny odtworzone były bardzo realistycznie, to jak zwykle nie było ofiar.
Grupa historyczna Zgrupowanie Radosław. Dziękujemy bardzo Państwu.
Tej wyjątkowej nocy Muzeum Wojska Polskiego udostępniło wszystkie swoje sale wystawowe. Pokazano obiekty z ponad tysiącletniej polskiej wojskowości.
Także można było dość szybko ustawić sobie.
Wielkim zainteresowaniem cieszyła się wystawa katyńska Pamięć nie dała się zgładzić, zastępująca tymczasowo Muzeum Katyńskie. W namiocie reprezentacyjnym pokazano zwiedzającym wystawę okolicznościową pod tytułem Obrońcy polskiego nieba – relikty samolotów wojny obronnej Polski 1939. Druga wystawa w namiocie poświęcona była pistoletowi WIS wzór 35. Muzeum Wojska Polskiego z wielką przyjemnością gościło osoby wspierające działania tej instytucji. Są to donatorzy, wolontariusze i osoby współpracujące z muzealną grupą eksploracyjną. Podczas tradycyjnego już spotkania w tę majową noc uhonorowano pasjonatów wyróżnieniami i okolicznościowymi pamiątkami. Wręczył je dyrektor muzeum profesor Janusz Cisek.
Serdeczne podziękowanie i medal Bronisława Gembarzewskiego, założyciela naszego muzeum.
Teren muzeum do późna w nocy wypełniały tłumy zwiedzających. Długie kolejki ustawiły się do śmigłowców Mi-24, Mi-2 i Mi-8, a także innych udostępnionych do zwiedzania eksponatów. Szczególną ciekawość wzbudził nowy nabytek, samolot Jak-40, który trafił z 36. Specjalnego Pułku Transportowego. Po raz pierwszy na jego pokładzie znalazło się w krótkim czasie tak wiele osób. Dla osób, które postanowiły Noc Muzeum spędzić w parku plenerowym w Alejach Jerozolimskich 3, 19 maja 2012 roku na pewno pozostanie na długo w pamięci.